Bok, ja sam Martina. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o trzech książkach autorów z Bałkanów, które warto przeczytać i które przetłumaczone są na język polski. Pierwszą taką pozycją, którą trzymam w ręce, jest książka Ante Tomicia. Ja akurat mam w, oryginalne, w oryginale, ale tytuł, tytuł polski to Cud w Dolinie Poskoków. Książka jest bardzo groteskowa, humorystyczna i opowiada o takim życiu na prowincji. Także to jest numer jeden. Kolejną książką, którą mam, jest książka Dubravki Ugrešić, Ministerstwo bólu. Dużo książek Dubravki Ugrešić zostało przetłumaczone na język polski, także odsyłam Was także do tych innych pozycji. Tutaj natomiast mamy szukanie siebie, odnalezienie się w innym świecie po rozpadzie państwa, tutaj po rozpadzie Jugosławii i utratę domu, utratę tożsamości. Książka jest ogólnie dosyć ciężka, ale naprawdę warta przeczytania. I już ostatnia książka, książka Miljenko Jergovicia, Psy nad jeziorem. Tutaj mamy połączenie faktów i oniryzmu, opowieść o ludziach, którzy pojawiają się w naszym życiu na chwilę, a zostają na dłużej. Dajcie znać, czy którąś z nich czytaliście, a jeśli nie, to serdecznie Wam polecam te trzy książki. Vidimo se!